Witam Was, kochani, serdecznie znowu w moim ogrodzie. Słuchajcie, pogoda w ostatnich tygodniach bardzo nam wszystkim dała się we znaki. Myślę, że każdy już z utęsknieniem wyczekuje na wiosnę, na odrobinę słońca, które już pomału się pojawia. Ja przeszłam się po ogrodzie i już widzę pierwsze oznaki wiosny i chciałabym je Wam dzisiaj pokazać. Więc słuchajcie, ptaki zaczynają kluczami do nas wracać. Zaczyna się pojawiać piękne, cudowne słoneczko i rośliny już pokazują swoje główki, co chyba znaczy tylko jedno, że już wiosna jest za rogiem. Słuchajcie, zapraszam Was serdecznie, pokażę Wam oznaki wiosny w moim ogrodzie. Przede wszystkim na początku chciałabym Wam pokazać przebiśniegi. Jest ich bardzo, bardzo dużo w naszym ogrodzie. Są przepiękne, przechodzą po prostu gdzie się da, wybijają się w każdym miejscu i wyglądają już cudownie. Moje dzieci się już bardzo cieszą, że już są przebiśniegi, bo to właśnie znaczy, że wiosna już tuż, tuż. Pewnie zastanawia Was, co jest za mną i dlaczego to jest takie, co to za dziwny twór. Tu, słuchajcie, jest hortensja, która jest przykryta i w takim stanie przykrytym zostanie już do maja, aby nie zmarzła, bo czasami, gdy są przymrozki przy gruncie, to może się tak stać, że po prostu zmarznie i wtedy mniej kwitnie, bo już na niej, słuchajcie, pojawiają się, zaraz je zakryję, żeby nie zmarzły, pojawiają się już też pąki, już też się pojawiają, już my jesteśmy coraz bliżej tej naszej niesamowitej i cudownej wiosny. I zobaczcie w ogóle na to w bazie. Bardzo popularne. Przed Wielkanocą są wszędzie, ale do Wielkanocy jeszcze trochę. A zobaczcie, jakie już są piękne i mięciusie. I ja tu mam sekator, ponieważ wezmę, utnę parę gałązek O, no nie wiem, z dwie, trzy, może tak zaraz jakiś sobie takich ładnych poszukam, bo przecież one i tak bardzo ładnie się jeszcze rozwiną. O, ale co z tymi gałązkami zrobię, to Wam pokażę później. Zobaczcie, tutaj mamy ciemiernika. Już zaczęły się pojawiać piękne pąki. Tu mamy jeszcze kwiaty, które już się pojawiły w styczniu, słuchajcie. On jest zeszłoroczny, a już od stycznia pięknie ozdabia nam ogród. Tutaj troszeczkę mu się zmarzło, no bo były mrozy faktycznie takie mocne, ale nadal wygląda pięknie i nic mu raczej się nie stało i ma nowe, piękne, białe pąki. Tutaj zaraz za tym ciemiernikiem wybijają nam kolejne kwiaty i są to, słuchajcie, czosnki ozdobne, które już się pojawiają. One potem urosną takie bardzo duże, będą miały te okrągłe, fioletowe takie kule, które wyglądają bardzo ładnie. Tu jest taki kącik, w którym są po prostu różnego rodzaju trawy, więc pomiędzy tymi trawami rośnie właśnie czosnek ozdobny ze swoimi fioletowymi kulami. Kochani, a tutaj chciałam Wam pokazać jako ciekawostkę. Ta kompozycja obecnie wygląda mało interesująco, ale tu w niej oraz tu dookoła są zasiane niezapominajki. Później, kiedy one zaczną kwitnąć, będzie to wyglądało niesamowicie, ponieważ będzie to wyglądało tak, jakby te niezapominajki się wylewały z tego dzbana, z tej donicy. I w momencie, w którym wchodzimy do ogrodu, pojawia nam się taka piękna kompozycja. Na pewno nie omieszkam Wam jej pokazać, kiedy już tylko te niezapominajki zakwitną. Na razie wszystko dopiero budzi się do życia. Mamy w ogrodzie takie miejsce, w którym jest pełno lawendy, która pięknie pachnie i przyciąga owady, które tutaj bardzo latem i wiosną pracują w pocie czoła. Ale ona sama w sobie jest przepiękna, jej fioletowe kwiaty. Ale słuchajcie, tutaj obok pojawiają się kolejne rośliny. Tutaj głównie zasadzone są tulipany i żonkile. Tulipany są, to jest taka odmiana, która wygląda trochę jak mak. Są bardzo duże, bardzo czerwone, takie pełne. Naprawdę cieszą niesamowicie oko. Jest to takie miejsce u nas, w którym właśnie jest przeznaczone dla owadów i dlatego, żeby miały spokój i mogły zapylać wszystko i pobierać ten pyłek, bo jak wiemy, owady są bardzo, bardzo ważne dla naszego ekosystemu.
A pod bukszpanem, który piękny, zielony, słuchajcie, cały rok, tutaj nieśmiało pojawiają się krokusy. Też również bardzo ładne kwiaty, które bardzo ładnie wiosną się tutaj pojawiają i ozdabiają. Tutaj też już się pojawiają. I tam gdzieś kawałek dalej, gdzie, o, tu go mamy. Proszę bardzo. Więc jeszcze mamy w ofercie <laughs> ogrodowej naszej krokusiki. A w tym miejscu już zobaczcie, jakie duże, już na taką długość palca spokojnie, rosną szafirki oraz narcyzy. Będą one po prostu tak w takim jednym dużym skupisku, kolorowe i bardzo, bardzo estetyczne. Ale mam też dla Was ciekawostkę. Jak wiecie, albo przynajmniej zauważyliście, lubię kolor czarny. I tu specjalnie moja mama w koszyku, tu proszę, zobaczcie, no myślę, że każdy z Was już pozna. To są bratki. I to nie byle jakie bratki, bo to są czarne bratki zasadzone specjalnie dla mnie, żeby cieszyły moje oko. I już nie mogę się doczekać, aż będą kwitły, bo są piękne, mają taką jakby aksamitność na tych swoich płatkach. Wyglądają jak aksamit. Naprawdę są niesamowite. Jako ciekawostkę jeszcze chciałabym Wam pokazać rozchodniki, które tutaj stoją w jednej i w drugiej doniczce. Proszę bardzo. Pięknie przezimowały, nic im się nie stało, tylko zmieniły kolor, zrobiły się takie bardziej fioletowe. Ale zobaczcie, jakie to jest piękne, jakie to jest... Znaczy, słuchajcie, ja bardzo lubię ciemne kolory, więc dla mnie są bardzo, bardzo urokliwe i cieszą moje oko i polecam Wam, bo naprawdę przezimowały na dworze, nic im nie jest, a wciąż wyglądają bardzo ładnie. Ostatnim punktem, do którego chciałabym Was zaprosić i o którym chciałabym powiedzieć, jest forsycja, która, jak wiecie, bardzo ma ładne kwiatki żółte. Jak widzicie, tu już pojawiają się na niej pączki różnego rodzaju. Ta forsycja jest bardzo stara, ale zawsze po prostu pięknie kwitnie i Cieszy nasze oko niezmiernie i w momencie, w którym cała robi się żółta, to już wiemy, że wiosna już, już, już tu jest. Na chwilę obecną mamy tylko pączki, ale słuchajcie, mam bazie i zetnę sobie jeszcze parę gałązek tej forsycji. Parę, nie parę, no tak trochę więcej. I wstawię je do wazonu. I słuchajcie, one w ciągu tygodnia puszczą kwiatki. Będę miała piękną kompozycję w salonie, która już będzie mi pachniała i wyglądała jak wiosna. Jeszcze nie ma Wielkanocy, a już będzie bardzo wielkanocny, no bo forsycja, bazie. Ale słuchajcie, kwiaty poprawiają nam nastrój, bardzo dobrze na nas wpływają. Powinniśmy się nimi otaczać. Ja wiem, że ja jestem mordercą kwiatów, ja się do tego przyznaję, ale to nie zmienia faktu, że je bardzo lubię. I jeśli ja to wszystko tutaj poucinam, na co mam ochotę i postawię w wazonie, to nadal będą cieszyły moje oko i będę bardzo szczęśliwa, że je mam. Ja wracam do cięcia forsycji do wazonu. Wam serdecznie dziękuję za tą przechadzkę. Jak widzicie, oznak wiosny jest coraz więcej. Jeśli podoba Wam się to, co robię, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. No cóż mogę powiedzieć, do zobaczenia, bo w końcu pokażę Wam, jak cudownie to będzie wyglądać, jak wszystko będzie kwitło, będzie zielono, kolorowo i cudownie. Więc do zobaczenia, macie na co czekać.